Tu masz proste pochodne. Pochodna z liczby, bo c to jest jakaś liczba, jest równa zero. Czyli pochodna z dwójki jest zero, pochodna ze stu jest zero, pochodna z tysiąca jest zero. Z dowolnej liczby pochodna jest równa zero. Jak masz yy, pochodną z wyrażenia ax, to jest ona równa współczynnikowi przy x. Czyli jeżeli masz pochodną z x, to współczynnik przy tym x jest jeden, czyli pochodna z x jest jeden. Pochodna z trzy x jest równa trzy, bo przy x stoi trójka. Pochodna z dziesięć x byłaby równa dziesięć. Pochodna z dwadzieścia x jest równa dwadzieścia. Sytuacja się zmienia, jeśli ten x jest w jakiejś potędze. Czyli x do potęgi n, pochodna z takiego x, z takiej potęgi jest dana tym wzorem. No i na przykładzie to wygląda w ten sposób. Pochodna z x do trzeciej, zgodnie z tym wzorem, trójka idzie na początek i jest zmniejszana o jeden. No to tu, tutaj jest trójka i zmniejszona o jeden, dwa. Czyli pochodna z x do trzeciej to jest trzy x kwadrat. No i podobnie tutaj, zgodnie z tym wzorem, piątka idzie na początek i zmniejszana jest o jeden, bo tutaj jest zmniejszana o jeden. Czyli z x do piątej pochodna jest pięć x do czwartej. No i kolejny wzór. Jak masz pochodną z takiego ułamka, gdzie a jest jakąś liczbą przez x, to ta pochodna wynosi tyle. No i na przykładzie, jeśli te a jest równe jeden, pochodna z jeden przez x jest równa, tutaj zamiast a piszesz jeden, czyli minus jeden przez x kwadrat. W tym ułamku a to jest trzy, czyli pochodna z, z ułamka trzy przez x jest równa minus trzy przez x kwadrat. Bo w miejsce a wstawiasz tu i tu trzy, no i otrzymujesz, ile równa się pochodna z trzy przez x. No i ten wzór. Po prostu pochodna pierwiastka z x jest równa jeden przez dwa pierwiastki z x. Do zapamiętania.